Do rozpoczęcia Early Accessu Path of Exile dwa coraz bliżej i myślę, że większość fanów gatunku hack and slash, a nie Diablo-like'ów, jak to chciałby Rod Ferguson, trzyma kciuki i może nawet co innego w ręce, czekając po prostu, aż będą mogli zagrać w ten Early Access. Oprócz informacji, które dostaliśmy tak naprawdę dopiero co z oficjalnego livestreama Grinding Gear Games, to ostatnio Darth Microtransaction oraz Gazy podczas swojego podcastu Tavern Talks ugościli Jonathana Rogersa, czyli aktualnego game directora Path of Exile dwa. Zadali mu mnóstwo pytań, dostali mnóstwo ciekawych odpowiedzi, tak więc w ramach takiego, powiedzmy, rozszerzenia poprzedniego filmiku, w którym to jakby opisywałem wam skrót całego tego livestreama Grinding Gear Games i tak naprawdę najważniejsze informacje dotyczące Path of Exile dwa Early Accessu tej gry, no tutaj tak naprawdę mamy taką kolejną dawkę informacji, która dopełnia to wszystko, czego dowiedzieliśmy się wtedy. Tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Darthian i dzisiaj tak na szybko postaram się wam omówić dodatkowe informacje, jakie dowiedzieliśmy się z tego wywiadu. Ja go sobie ogólnie pozwoliłem, tak jak to zwykle robię przy okazji takich filmików, ustrukturyzować, żeby powiedzmy pewne pytania, albo raczej odpowiedzi na te pytania, pewne informacje były zawarte w pewnych grupach. Podzieliłem to na parę segmentów, więc będziemy rozmawiać najpierw o klasach i ascendancjach i wszystkich rzeczach, które są z tym związane. Potem omówimy sobie gemy, potem omówimy sobie itemizację itemki, potem przejdziemy do chyba ponownie największej sekcji, podobnie jak to było podczas tego live streama, czyli Atlas oraz Endgame, a na końcu taki bardzo, bardzo króciutki segmencik, ale moim zdaniem równie ważny, czyli takie dodatkowe informacje dotyczące stricte Early Accessu, od takich kwestii powiedzmy bardziej technicznych i tak samo pewnych technikaliów, jeżeli chodzi o samo Path of Exile. Więc przejdźmy do klas oraz ascendancji. Tak więc pewnie większość z was jest ciekawa, czy zobaczymy jeszcze jakieś klasy w Early Accessie przed wyjściem jakby gry na premierę, gdzie no już będziemy mieli wszystkie klasy. I odpowiedź brzmi tak, w Early Accessie zobaczymy jeszcze dwie klasy i będzie to Druid oraz Huntress. Druida chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, jakby chyba każdy wie, czym jest archetyp druida. Dla tych, którzy nie widzieli trailerów starych druida, to warto może powiedzieć, że druid będzie mógł się shapeshiftować, będzie mógł się zmieniać w zwierzęta. Widzieliśmy na pokazie chociażby niedźwiedzia i dowiedzieliśmy się też przy okazji, że druid będzie posiadał trzy główne formy zwierząt, które może się zmienić. I właśnie zastanawia mnie to użycie słowa główny, no bo to by znaczyło, że może, nie wiem, będą jakieś takie na przykład chwilowe zmiany, że wiecie, może będą jakieś gemy, że na przykład druid tylko na chwilę podczas wykonywania określonego ataku zamienia się w jakieś jeszcze inne zwierzęta, no ale ogólnie takie główne formy, które powiedzmy będzie mógł biegać ciągle, nazwijmy to, będą trzy. Zaś Huntress, jeżeli ktoś nie wie do końca, czym jest, to jest taka troszeczkę w sumie Amazonka z Diablo dwa i atrybutem ogólnie będzie Dexterity i ona będzie miała taki gameplay na zasadzie in-out, nie? Czyli po prostu na chwilę wchodzi, bije, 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 a potem wychodzi, żeby znowu atakować bardziej z większej odległości. Czyli taki trochę midrange'owy, nazwijmy to, typ buildu, który trochę atakuje z daleka, żeby potem wbić się w środek przeciwników, zrobić tam jakieś tam mocniejsze combo i znowu wyjść. Więc ogólnie dla mnie taki potencjalnie dość ciekawy gameplay. Myślę, że jak wyjdzie Huntress, to bardzo chętnie ją I warto też nadmienić, że wraz z wyjściem Huntress w Path of Exile dwa pojawi się zupełnie nowy typ broni, czyli właśnie włócznie, których chyba nawet nie było w Path of Exile jeden, jeżeli mnie pamięć nie myli. Jeżeli już przy klasach jesteśmy, to warto też nadmienić, że mimo tego, że w Path of Exile dwa skill tree jest wspólne, jakby wszystkie klasy mają dokładnie to samo drzewko skilli pasywnych, tylko po prostu zaczynają z innego miejsca, to jednak wybór klasy będzie zmieniał jedną rzecz i będzie to nody, jakie są właśnie w startowym miejscu. Tak więc w zależności od klasy, jeżeli wybierzemy sorcererkę, będzie miał trochę inne nody, bardziej przystosowane pod nią, nazwijmy to, niż jakbyśmy na przykład wzięli, nie wiem, witchkę. No i w tym momencie, kiedy powiedzmy w tym samym miejscu, w którym byłaby sorcererka, no to witchka będzie miała te skille bardziej dopasowane. Dodatkowo w pewnym momencie pokazu pojawił się mount. On się naz- to nazwa tego zwierzęcia to jest ogólnie Roa. No i on ogólnie jest dla Rangera, no i na przykład Ranger może na nim jeździć i strzelać na niego z łuku i dzięki temu nie ma kary do zwolnionego movementu, kiedy strzela z łuku. No i pytanie padło, czy każda klasa będzie ogólnie mogła jeździć na mountach. Ogólnie no to tak, no bo to jest jakby game jak każdy inny, każda klasa może go używać, no ale ogólnie ten bonus jakby jest przystosowany tylko pod łuk. Twórcy ogólnie to zrobili po to, żeby nie było czegoś takiego, żeby nie było takiego poczucia, że ej, w sumie nie wiem, mounty są szybsze, bo właśnie nie o to w tym mouncie chodzi, bo to jest takie pierwsze skojarzenie, że widzimy mounta, możemy na czymś jeździć, znaczy to jest szybsze. Więc o to totalnie nie chodzi, właśnie twórcy chcieli uniknąć czegoś takiego, żeby każdy czuł się w pewnym sensie zobowiązany, żeby mieć takiego mounta, żeby po prostu szybciej się poruszać, więc to jest po prostu coś, co współgra z rangerką, a w sumie dokładniej rzecz ujmując to po prostu z łukiem. Jeżeli chodzi natomiast o ascendancję, to warto powiedzieć parę rzeczy, na przykład to, że ascendancję będzie można bez problemu robić w party ze z naszymi znajomymi lub z jakimiś losowymi osobami i w ascendancji tak samo jak w PoE jeden będziemy mieli do wydania osiem skill pointów. Jeżeli natomiast chodzi o takie konkretniejsze rzeczy powiązane z konkretnymi ascendancjami, na przykład padło pytanie o Jade Form, który póki co mamy tylko z ascendancji Warriora, Warbringera i to ogólnie jest taka pasywka, jest to unikalna defensywna mechanika w sumie, która sprawia, że gracz jest chwilowo niewrażliwy, zamienia się w taki jadeitowy posąg i po prostu no nic mu nie można zrobić. I to ogólnie z opisu trochę wygląda tak, że to się jakby może losowo odpalić, bo to tam po prostu się zbiera i jak to jakby działa. I ogólnie gracze będą mieli o wiele większą kontrolę nad tym pasywkiem, będą mogli chociażby sami decydować, kiedy wyjść z tej formy, może też kiedy wejść w tą formę, no ale jakby Jonathan też nie chciał zdradzać zbyt dużo szczegółów. Ogólnie często, jeżeli było jakieś takie pytanie bardziej konkretne, to mimo wszystko Jonathan mówi, że chciałby, żeby mimo wszystko gracze się dowiedzieli sami, kiedy będą grać. Ale na przykład jeżeli chodzi o Chronomancera, archetyp, który myślę, że wielu ludziom rozwalił głowę i myślę, że bardzo dużo graczy będzie chciało bardzo obczaić ten archetyp, no bo jednak to jest mag, który kontroluje czas, jest to coś nietypowego, jest to coś, co z samego pomysłu brzmi fajnie, no to ogólnie zostaliśmy zapewnieni, że na przykład taka umiejętność jak zatrzymanie czasu nie będzie działo na osoby, które są w party z tym Chronomancerem, więc nie trzeba się będzie o takie rzeczy martwić. Natomiast jeżeli chodzi o coś już bardziej powiązanego, a może co się przynajmniej kojarzy z jakimiś bardziej potężnymi warriorami, umięśnionymi chłopami, no to jeżeli chodzi o dual wielding, to jego zasada również będzie działała w różne sposoby, tak naprawdę będzie zależna od skilla. W zależności tak naprawdę od skilla będzie trochę inna matematyka, bo czasami będzie tak, że podczas dual wieldu na przykład e, obrażenia obydwu broni sumują się ze sobą i po prostu to jest jakby te finalne obrażenia. Czasami te bronie będą używane na zmianę, więc tak naprawdę obydwie te rzeczy zależą od tego, jakiego skilla w gruncie rzeczy będziemy używali. A teraz troszeczkę porozmawiajmy może jeszcze o Witchce, ponieważ został przedstawiony taki archetyp Blood Mage. Trochę niektórzy ludzie się dziwili, że ej, z jednej strony na przykład mamy Infernalistkę, która jakby ma w ogóle zmienioną tą manę na tą, powiedzmy, na ten ogień, który, z którym trzeba bardzo uważać. Do tego mamy Blood Mage'a, który, no kurczę, zaczyna używać swojego życia do kastowania spelli. Czy to nie jest trochę dziwne, że jakby Witchka dostaje dwie klasy, które w pewnym sensie mają pewne negatywne efekty dla jej, dla jej archetypu, że tak to ujmę? No i ogólnie Jonathan Rogers zapomniał wspomnieć o, o bardzo jednej ważnej rzeczy dotyczącej Witchki, a dokładnie jeżeli chodzi o ascendancję Blood Mage, ponieważ Blood Mage będzie, jak pewnie kojarzycie, jak nie, to wam przypomnę, Blood Mage jakby to, że on kastuje spele za pomocą swojego H P, to w zamian za to, kiedy potwory będą umierały, to będą dropiły health orby, które będą ją leczyły. I to jest bardzo ważna informacja, ponieważ Blood Mage będzie mógł mieć podwójny overcap swojego maksymalnego H P za pomocą tych Blood Orbów, czyli powiedzmy, jeżeli normalnie macie H P tysiąc, no to jako Blood Mage dzięki Blood Health Orbom, i to będzie jedyny sposób, żeby ten cap przebić, będziecie mogli mieć tego H P dwa tysiące, więc no jest to znacząca zmiana i w pewnym sensie to teraz ma trochę większy sens i trochę może być to bardziej przystępne, że no z jednej strony no faktycznie używacie swojego życia, żeby czarować, ale z drugiej strony no tego życia macie dwa razy tyle, ile powinniście mieć, więc w pewnym sensie to zapasowe życie staje się takim dodatkowym resursem faktycznie. A jeżeli już właśnie rozmawiamy o Witchce, to pewnie dużo osób zdziwiło się, że no kurczę, dobra, jakiś Infernalist, jakaś Blood Mage, a dlaczego nie dostaliśmy po prostu archetypu nekromantki? W końcu jakby no Witchka od początku jakby ma te miniony, ta, ta mechanika spirytu, rezerwowania minionów u niej działa w taki sposób, gdzie jest jakby nekromanta. Niestety, znaczy stety, niestety, dla mojego power fantasy, mojego serduszka kochającego nekromantów trochę niestety nie będzie najprawdopodobniej archetypu nekromanty, chociaż to nadal jest troszeczkę w dyskusji, ponieważ twórcy, no wiecie, w PoE jest tak, że wszyscy mogą używać wszystkiego, tak, są pewne archetypy, są pewne skille proponowane dla danej postaci, pewne bronie mają unikalne swoje skille i tak dalej, i tak dalej, no ale jednak każda klasa może używać każdej broni, każda klasa może używać każdego gemu. Tutaj podobnie twórcy chcieli uniknąć czegoś takiego, że jeżeli ktoś myśli sobie, ok, chciałbym pograć summonerem, chciałbym pograć jakimś Minion Masterem, to żeby nie czuł się troszeczkę zobowiązany do tego, że musi faktycznie grać tą witchką, która potem będzie nekromantką. Jest to zrozumiałe, aczkolwiek gdzieś tam mnie to z tyłu głowy troszeczkę, troszeczkę boli. I właśnie przez to, że oni ciągle w pewnym sensie na tym dyskutują, to dlatego takie ascendancje jak Blood Mage i Infernalist pojawiły się jako pierwsze. Na chwilę znowu jeszcze wrócimy do skill tree, bo jednej rzeczy ważnej nie wspomniałem. Był kontrowersyjny temat life node'ów, ponieważ w pojedynce life nody były takimi pasywkami w tym skill tree, że praktycznie każdy build ich używał, a skoro każdy build czegoś używał, to tak na dobrą sprawę Tego w sumie równie dobrze mogłoby nie być, nie? To znaczy, że to jest coś, co jest zbędne, że coś jest po prostu źle zadesignowane, no i trzeba by to było po prostu no najlepiej usunąć i trochę przedesignować, przebalansować to wszystko. I początkowo Path of Exile dwa life node'ów miało faktycznie nie być. Jednak na jakimś nagraniu z jakiegoś tam pokazu wcześniejszego ktoś odkrył, że ej, jednak life nody na tym skill tree istnieją. Trochę szkoda. I ogólnie dużo twórców wzięło od razu to za pewnik, że okej, no skoro to zostało zauważone, znaczy tak na pewno będzie, że te life nody zostaną. No mimo tego, że no to jednak był pokaz sprzed paru miesięcy, nie wiadomo, jaka to była w ogóle wersja builda. I właśnie podczas tego wywiadu zostało zadane pytanie, że ej, skoro nie ma life nodów w skill tree, to w takim razie czy będą jakieś inne mechaniki wspierające bardziej tankowne buildy? No i tam Jonathan oczywiście powiedział, że tak, coś tam potłumaczył, ale głównie chodzi mi o to, że Jonathan w tym momencie, gdy mieli faktycznie te life nody w finalnej wersji, które trafią do early accessu i na release gry, no to powinien powiedzieć: ej panowie, bo no w sumie faktycznie miało nie być tych life nodów, ale jednak będą. No i Jonathan temu nie zaprzeczył, kiedy powiedzieli, że ej, no bo skoro nie ma life nodów, to co tam robicie, nie? Nie zaprzeczył temu, nie sprostował, że jednak te life nody będą. Co jednak daje nam do myślenia, że może faktycznie jednak na jednak Path of Exile dwa w tych skill tree tych life nodów nie będzie jednak. No i ogólnie tak na koniec tej sekcji powiem coś, co mnie osobiście bardzo cieszy i myślę, że też bardzo dużo, w sumie wszystkich graczy, nawet myślę, że tych bardziej zaawansowanych, tych powiedzmy prosów, weteranów P jeden powinno cieszyć. W grze będzie natywny build planner. Jest to mega fajna wiadomość i niespodziewana, ale mega się cieszę. Nie wiadomo, kiedy się dokładnie pojawi, no ale uważam, że im więcej jakby Path of Exile dwa będzie miał takich elementów, które są wewnątrz gry, a nie, że trochę jak pojedynce jesteśmy zmuszani do bardzo dużej ilości rzeczy korzystać z third party tooli, no to tym lepiej, bo to też jakby dla takiego casuala jak ja i wielu, wielu graczy, których niektóre rzeczy odpychały właśnie w PoE jeden, no to będzie to po prostu coś, co, co może sprawić, że kurczę, ta PoE dwa jednak będzie o wiele bardziej dostępna i o wiele bardziej, o wiele łatwiej będzie jej się po prostu nauczyć. Teraz przejdźmy więc do gemów i ogólnie taka pierwsza rzecz, która się narzucała, bo też to było widać na niektórych gameplayach, że w sumie jest quality gemów, czyli jakby wiecie, jak przedmioty mają swoje quality po prostu od tam jeden procent do dwudziestu procent albo zero procent, czy gemy też będą miały swoje quality, bo na jednym z gameplayów to widać, ale no w tym na przykład z live streamie z Early Accessu w ogóle nic nie było na ten temat mowa. Słyszeliśmy o różnych na przykład benchach, które rozwalają itemy na crafting materiały, na przykład właśnie na quality do armorów i do weaponów, pokazywali też różne gemy, no ale nic nie było związane z quality gemów. No i ogólnie tak, quality gemów jak najbardziej w PoE dwa jest, ale jest to mechanika, która będzie bardziej endgame'owa i póki co nie chcą po prostu mówić na jej temat nic więcej. Jeszcze jedną ważną informacją dotyczącą gemów, a dokładnie rzecz ujmując support gemów, jest to, że skille, które są nam dawane przez nasze bronie lub przez naszą ascendancję, również będzie można na nich użyć support gemów, więc kustomizacja i tworzenie swoich własnych buildów wchodzi na jeszcze większy poziom pod tym względem. A teraz trochę przejdziemy do takiej sekcji, która może graczy, którzy nie grali w PoE jeden, niezbyt interesować, ale myślę, że i tak warto o tym wspomnieć, ponieważ powiemy sobie o pewnych gemach, które mają powrócić lub nie powrócić do Path of Exile dwa.
Na samym początku twórcy potwierdzili, że istnieje gem Righteous Fire, ale że on ma być na początku niedostępny, ponieważ nie jest jeszcze gotowy, nie wiadomo, kiedy się pojawi. Golemów póki co w grze też nie ma, więc to też jest w sumie ciekawe, można spekulować na temat niektórych ascendancji, może na przykład, nie wiem, Sorcererka dostanie jakąś golemancerkę i wraz z tym zostaną wprowadzone golemy albo coś w tym stylu, tak jak na przykład przy okazji Huntreski zostaną najpewniej prowadzone spiry. E, tak samo Animate Guardianów nie będzie w Early Accessie, ale jest to ogólnie uwzględnione w designie gry, więc na pewno prędzej czy później się oni pojawią. A dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest Animate Guardian, no bo na przykład takie golemy, no to myślę, że nawet jak ktoś nie grał w pojedynkę, to jednak wie, czym jest golem, że tak to ujmę. Animate Guardian w pojedynce to był taki skill, który polegał na tym, że rzucasz na ziemię jakiś przedmiot, rzucasz na niego tego Animate Guardiana, no i nagle powstaje taki niewidzialny potworek, który nosi ten przedmiot, no i ogólnie robi wszystko, ten przedmiot normalnie działa tak jakby, no, był po prostu tym przedmiotem, ma wszystkie swoje statystyki zachowane, więc na przykład, nie wiem, rzucacie jakiś przedmiot, który ma jakąś aurę, no to normalnie macie tą aurę na sobie albo coś w tym stylu. Ignite ogólnie został zmieniony i teraz zadaje dwadzieścia pięć procent bazowego uderzenia, ale za to ma mechanikę skalowania i Ignite Magnitude jest mnożnikiem tej wartości. I ogólnie też, co no chyba nikogo nie dziwi, ale cieszy, istnieje cyklon, ale on będzie dodany wraz z inną klasą, najpewniej jeszcze w Early Accessie, chociaż to zobaczymy. Jak coś, to cyklon to jest taki odpowiednik Whirlwinda z Diablo, więc taki dość, powiedzmy, ikoniczny skill, który chyba istnieje praktycznie w każdym hack and slashu. Spell totemy istnieją, ale jeszcze nie wiemy, czy będą na starcie Early Accessu, więc no ogólnie dostaliśmy mnóstwo potwierdzeń, że pewne skille istnieją, pewne skille będą, ale tak naprawdę nie wiadomo kiedy, no ale fajnie wiedzieć po prostu, że faktycznie będą. Teraz przejdźmy do itemków. Będzie loot filter i G G G będzie jak najbardziej wspierać loot filter, tak samo jak było to w Path of Exile jeden, ale dopiero jakiś czas po premierze i na Early Access raczej w ogóle nie ma co liczyć. Chociaż może to będzie jakaś forma niespodzianki, że jednak będzie wcześniej, chociaż osobiście bym wolał, żeby w Early Accessie faktycznie tego loot filtra nie było, no bo twórcy sami mówili, że troszeczkę tworzyli tą itemizację z taką myślą o tym, żeby loot filter nie był potrzebny. No jeżeli już w samym Early Accessie będziemy ten loot filter mieli, to tak naprawdę nie przetestujemy tego, jak im to poszło. Znaczy podejrzewam, że prędzej czy później jakieś formy loot filtra i tak się przydadzą, ale myślę, że na przykład dla takich bardziej właśnie casualowych graczy, no to fajnie było, gdyby się okazało, że faktycznie ten loot filter przez długi etap gry nie jest po prostu potrzebny i nie trzeba się o to martwić. W PoE dwa, tak samo jak w jedynce, będzie istniała mechanika rarity lub jak niektórzy też to nazywają i mo- mogą kojarzyć pod taką nazwą, bo to jest analogiczne w wielu grach Magic Find. Będą tak samo itemy, które zwiększają rarity, w sensie mają stat po prostu do zwiększenia rarity albo do zwiększenia tego właśnie Magic Finda. Jednak w przeciwieństwie do pojedynki rarity nie wpływa tylko na zwykłe przedmioty, tak jak wiecie, że na przykład, no, że jak macie większe rarity, no to nie wiem, częściej wam będą dropiły rare, a nie magic itemy i tak dalej, tylko wpływa też na przykład na walutę, więc im więcej mamy rarity, tym rzadsza waluta potencjalnie będzie nam częściej dropić, a dodatkowo wpływa na przykład na widełki tierów i afiksów, które mogą się rerollować na przedmiotach, więc mamy tak naprawdę dość ciekawą mechanikę, która w fajny sposób sprawia, że nasz loot staje się potencjalnie jeszcze ciekawszy i to nie w taki oczywisty sposób, nie trochę na zasadzie jak powiedzmy, muszę to przyrównać do Diablo cztery, gdzie po prostu, nie wiem, no wchodzicie na wyższy torment, no to po prostu, o, to macie czterysta procent więcej szansy na drop unikatu albo coś w tym stylu, tylko kurczę, rarity też wiąże się z tym, że same widełki mogą być potencjalnie lepsze, co też jakby sprawia, że no będzie można zastanowić się, czy kurczę chcę poświęcić na przykład jakąś siłę mojej postaci względem tego, że może wydropię potencjalnie jakiś ciekawszy przedmiot. Aktualnie w PoE dwójce nie ma żadnego deterministycznego sposobu na crafting przedmiotów, bo został z niego wyrzucony znany z PoE jedynki crafting bench. Jednak twórcy cały czas myślą nad tą decyzją i nie wykluczają, że on wróci, ale raczej jako rzecz dostępna dopiero w endgame'ie, ponieważ widzą też dużo pro- potencjalnych problemów designerskich, więc no ta decyzja nadal jest taka, powiedzmy, chwiejna i niepewna. Na końcu dowiedzieliśmy się, że możemy użyć tylko jednego omenu w danej chwili. I dla tych, którzy nie pamiętają, czym jest omen, nie grali w pojedynkę albo nie pamiętają z pokazu, to omen to jest taki specjalny przedmiot, który możemy zdobyć za pomocą robienia mechaniki ritual i pozwala on na metacrafting. W jakiś sposób może on wpływać na efekt, jaki normalnie dają orby. Na przykład Omen of the External Annulment sprawia, że następne użycie Orb of Annulment może usunąć tylko sufiks. Normalnie Orb of Annulment usuwa jeden losowy modyfikator z magicznego lub rzadkiego przedmiotu, a w ten sposób jakby zawężamy jego działanie, no przez to działa on bardziej na naszą korzyść, więc no też łatwo zrozumieć, dlaczego no twórcy nie pozwolą nam używać kilku omenów naraz, no bo wtedy tak naprawdę byśmy mogli tak na dobrą sprawę właśnie wrócić do tego, powiedzmy, bardziej deterministycznego craftu, czego no jak widzimy twórcy jednak chcą unikać póki co. I to w sumie kończy nam tę sekcję dotyczącą przedmiotów i teraz powiedzmy sobie chwilę o Atlasie i o endgame'ie. I ktoś się może zastanowić, skąd w ogóle taki pomysł na Atlas, dlaczego to wygląda w taki, a nie inny sposób. No i pomysł na ten Atlas w formie takiej jest Path of Exile dwa narodził się przez to, że w sumie w pojedynce dużo graczy zupełnie nie wiedziało o pewnych mechanikach lub nie używało ich dostatecznie, no bo na przykład dostęp do nich nie był oczywisty. Gracze lubią eksplorować, ale w PoE to było nieprzystępne, dlatego w takiej formie Atlas nie dość, że zachęca do eksploracji i nieustannego odkrywania jego elementów, no to naturalnie sprawia, że gracze natykają się na pewne mechaniki, na pewien content. I raczej nie ma możliwości, by nie wiedzieli o istnieniu czegoś, a dodatkowo potęguje to wrażenie, że jeżeli dużo eksploruję, to jestem nagradzany i to będzie się też dotyczyło nawet, tak jakby filozofia dotyczy nawet zwykłych mapek, nie mówię o mapek jako kontencie, tylko no o layoutach map, ponieważ twórcy nawet mówili o tym, że często będzie tak, że oczywiście no, na mapie będą jakieś ślepe zaułki będą po prostu na mapach i nawet jeżeli na przykład nie znajdziemy przejścia z danego fragmentu mapy na inną mapę, na, do innego zona, do innej strefy, to jeżeli traficie takiego ślepego zaułku, to nie wiem, twórcy chcą nam rzucić nam jakąś skrzyneczkę, albo może jakąś elitę, albo jakiegoś mini bossika do zawalczenia, żebyśmy jednak czuli, że kurczę, mimo że zabłądziłem i nie do końca poszedłem tam, gdzie gra chciała, żebym poszedł, to jednak jestem potencjalnie za tą eksplorację w jakiś sposób nagradzany. Atlas jest personalny i nie jest dzielony w grupie, czyli pewnie jak jesteście w party, to po prostu latacie po atlasie aktualnego przywódcy party. I twórcy, jeżeli chodzi o ogólnie mapy, jakby kary za mapy, zdecydowali się na to, żeby nieukończenie mapy na zawsze ją blokowało, aby też móc graczy lepiej nagradzać za zrobienie po prostu tej mapy.
Żeby nie było sytuacji, że ktoś robi tak zwany corpse run, byleby zdobyć nagrodę za ukończenie mapki. Jeżeli ktoś jednak zastanawiał się, dlaczego nadal jest sześć portali, no skoro teoretycznie jedna śmierć już całkowicie zamyka tą mapę i nie mamy do niej dostępu, no to są na to pytanie dwie odpowiedzi. Po pierwsze, po to, że na przykład kiedy latasz jakąś mapę, zapełni ci się inventory, no to chcesz móc wyjść z tej mapy, sprzedać swoje itemy, no i potem wrócić znowu pozostałymi portalami, no i tak możesz zrobić pięć razy. A <laughs> drugi powód jest trochę bardziej prozaiczny, ponieważ w Path of Exile jeden były po prostu kosmetyki do e, tych portali i głupio by było nagle zabrać ludziom te portale, skoro chcą też przenosić kosmetyki między PoE jeden a PoE dwa. No, więc to chodziło o to, żeby się nie czuć okradzionym ze skinka. I przy okazji umierania padło również pytanie o karę za śmierć. E, Czy jakaś taka będzie, jak na przykład w PoE jedynce. No i początkowo twórcy zastanawiali się, czy by jej nie usunąć, ale finalnie została ona w grze i możliwe, że będzie miała jakąś zmienioną matematykę, że na przykład w zależności od poziomu trochę to inaczej będzie działać, trochę więcej lub mniej tego expa będzie zabierać, no ale ogólnie uważają, że warto jest mieć takie death penalty, żebyśmy nawet na tym softcore czuli, że no nie możemy odwalać totalnych głupot, że śmierć totalnie w grze nie ma znaczenia, tylko po prostu faktycznie, żeby istniała jakaś forma kary, nawet jeżeli będziemy umierać, załóżmy, w kampanii. Ma to być też takie przypomnienie dla gracza, że ej, może graczu, może wiem, że glass cannon buildy są fajne, ale może jednak troszeczkę warto w te defensywki zainwestować, albo może powinieneś jeszcze mocniej bić, żeby potwory nie były w stanie cię zabijać, bo jak wiadomo, śmierć jest najlepszym crowd controlem. Jeżeli ktoś jednak boi się o całkowite zablokowanie Atlasu przez to, że wiecie, umiera na mapkach i potem nagle odetnie sobie całkowicie jakąś drogę, e, no to twórcy oczywiście założyli taki failsafe i będzie można zresetować Atlas, jeżeli jakby totalnie nam nie będzie szło i sobie wszystko zablokujemy, tylko trzeba mieć na uwadze, że w momencie zresetowania Atlasu on nie będzie już taki sam, jaki go mieliśmy, tylko dostanie nowego seeda i co za tym idzie, będzie to inny Atlas. I z tego powodu trzeba też bardzo, ale to bardzo uważać, żeby nie uwalić mapek wokół pinnacle bossów, no bo możemy go sobie odciąć, a no bardzo byśmy nie chcieli, żeby to się wydarzyło. Ogólnie na Atlasie też może zauważyliście, będą takie biomy. Widać normalnie, że nie wiem, gdzieś jest śnieg, gdzieś jest plaża, gdzieś jest woda, gdzieś jest las i to nie jest tak, że to jest tylko element wizualny, tylko te biomy mają faktycznie znaczenie i chociażby będą one umożliwiały target farming, ponieważ na danych biomach będziemy mogli targetować konkretne przedmioty. Tak samo na przykład będą specjalne mapki, takie jak pokazane na pokazie Untainted Paradise. Jest to mapka mająca ponad sześćset procent expa, daje nam zro- zrobienie wszystko w trakcie niej. I żeby ona się pojawiła, to ona musi być, szansa na jej pojawienie się jest tylko wtedy, kiedy styka się ze sobą biom Forest i Ocean. W innym wypadku ona nie wystąpi i istnieją, istnieje wiele innych unikalnych mapek, które również mają jakieś ukryte warunki, żeby się zespałniły, no ale to już jakby dla nas graczy jest, żeby to wszystko odkryć. A jeżeli chodzi o same mapki, to warto wspomnieć, że mapy nie będą miały modyfikacji Reflect, czyli odbijania obrażeń. Był to chyba najbardziej znienawidzony mod i praktycznie zawsze, nie licząc specyficznych buildów, jeżeli widzieliście, że macie Reflect na waszej mapie, no to znaczy, że dobra, no trzeba całkowicie zrerolować tą mapę, bo to nie ma po prostu sensu, więc akurat bardzo dobra zmiana po prostu, no bo Nikt praktycznie nie chciał w to grać. Strongboxy będą się otwierały dużo szybciej niż jak to było pokazane podczas streama early accessowego, więc nie martwcie się, to nie będzie tak, że trzeba będzie aż tak długo czekać, po prostu wchodzicie, otwieracie strongbox, zabijacie potworów, macie nagrody i elo. Jeżeli natomiast chodzi o ligi i mechaniki ligowe, które nie pojawiły się póki co w PoE dwa, to padło pytanie o Blight i Blight ogólnie może powrócić w przyszłości, bo jak stwierdził Jonathan Rogers, powinna być to relatywnie łatwa mechanika do dodania. Ogólnie pewnie y, też z Blightem były pewne kontrowersje w cudzysłowie, albo pewna niepewność bardziej może powinien powiedzieć co do Blighta, ponieważ no mechanika Blighta, pewna jej część została dodana w PoE dwa do Delirium, bo Blight polegał ogólnie na tym, że z portali wychodziły fale mobków i nie mogliśmy ich pozwolić dojść do takiej specjalnej pompy i kiedy udało się zabić wszystkich przeciwników, to portale zamieniały się w skrzynki z lutem, a w skrzyniach mogliśmy trafić na olejki do anointowania biżuterii oraz Blighted mapy. No i aktualnie wiemy, że w Delirium w PoE dwa będziemy mogli anointować amulety, co będzie im dawało, co będzie im dawało pasywkę z drzewka pasywnych skilli. Także najwyraźniej twórcy chcą chętnie by samą mechanikę przywrócić, a do tego najwyraźniej mają pomysł, co z nią zrobić, mimo tego, że przenieśli część tej mechaniki do Delirium. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o Atlas oraz Endgame. I teraz na końcu tak bardzo szybciutko pewne techniczne rzeczy. I to też padało w mojej sekcji komentarzy pod poprzednim filmikiem. Co będzie z postaciami, które zostały stworzone Early Accessie? Czy one zostaną usunięte? Czy one normalnie będą na standardzie? Czy one w ogóle... No co się z nimi stanie? No i ogólnie postacie, które stworzymy w Early Accessie, będziemy mogli nimi normalnie dalej grać, będą one dla nas dostępne, ale nie będą one na lidze standard, czyli takim odpowiednim Q, nie wiem, wieczności z Diablo cztery, tylko one będą miały swoją specjalną, oddzielną ligę i to będzie po prostu liga Early Access i one tam sobie będą siedziały. Aktualnie, jak wiecie, na pececie gra wspiera zarówno granie na padzie, jak i na klawiaturze i myszy, tylko aktualnie w Early Accessie będzie taki problem, że w momencie, kiedy podłączycie pada, no to nie będzie wam się dynamicznie zmieniało U I w Path of Exile z tego, z klawiszy i myszy na to padowe, więc najpewniej jeżeli będziecie chcieli grać na padzie, na przykład w trakcie gry uznacie, dobra, podłączę sobie pada, teraz sobie pogram chwilę na padzie, no to niestety będziecie musieli najpewniej zresetować w Early Accessie grę, żeby gra dopiero przy włączeniu skuma, ok, jest podłączony pad, to ustawiam U I jak podpada. Na wyjściu gry, na premierę gry ma to być ogarnięte i ma to się zmieniać po prostu dynamicznie wraz z podłączaniem i odłączaniem pada. Gra ma wsparcie dla monitorów ultra-wide i będzie również miała D L S S, chociaż Jonathan przyznaje, że ich motion vectory są niedoskonałe i najpewniej ten D L S S będzie wyglądał gorzej niż w grach, które to po prostu porządnie implementują ten feature. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Jonathan niestety, moim zdaniem niestety, bo uważam, że to jest mimo wszystko nieco ignoranckie podejście i trochę chyba nie do końca zrozumienie, że D L S S to nie jest zwykła interpolacja I za tym stoi coś więcej i to nie są, jak to niektórzy lubią nazywać, fejkowe klatki. Znaczy, no dobra, to, to są fejkowe klatki, ale dużo ludzi umniejsza jakby przez to temu i ta technologia naprawdę, jeżeli jest dobrze zaimplementowana, to robi naprawdę mega dobrą robotę, więc trochę mnie smuci, że Jonathan w taki ignorancki sposób troszeczkę do tego podchodzi. Mam nadzieję, że może jacyś bardziej techniczni ludzie w jego teamie, może, nie wiem, na premierę albo jakiś czas po premierze będą mu w stanie powiedzieć i dostaną zielone światło na to, że może jednak poprawić te motion vectory, bo ja aktualnie po prostu przyznam, że one są średnie, dlatego że używają jednego z domyślnych profili, się po prostu okazało, że tam jeden z domyślnych profili po prostu w miarę sobie radzi z Path of Exile dwa. No ale mówię, ja osobiście mam nadzieję, że w którymś momencie zostaną faktycznie te motion vectory stricte przygotowane pod Path of Exile dwa i dostaniemy po prostu porządnego, fajnego D L S S-a, bo ponieważ też uważam, i w sumie to jest takie dziwne podejście, ponieważ zawsze uważałem, że Grinding Gear Games i designowo, i technicznie uważa, że jeżeli już coś robimy, no to zróbmy to porządnie. A tutaj trochę pokazali takie, że no dobra, dodamy tego D L S S-a, żeby był, no ale w sumie ja jako game director w sumie tego nie czuję, więc no nie wiem, z takim podejściem moim zdaniem mogliby go w ogóle nie dodawać albo dodać po prostu porządnie, tak jak sztuka nakazuje, że tak to ujmę. A taka moja już mała dygresja. I to w sumie wszystko, czego się dowiedzieliśmy z tych wywiadów, przynajmniej cały wywiad trwał około dwóch godzin, więc ja również wyciągnąłem takie informacje, też przyznam szczerze, że znalazłem thread na Reddicie, który podsumowywał część tych informacji, chociaż też, żeby nie było, przesłuchałem go sam. Dodałem parę rzeczy do tego, bo uważam, że nie wszystko, co najciekawsze, zostało tam włożone, chociaż no muszę przyznać, że siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent tego, co tam teraz tutaj przedstawiłem, było również w tym skrócie na threadzie na Reddicie, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No ale przesłuchałem, żeby też nie było. I to w sumie tyle. Mówię, planuję, mam nadzieję, że w piątek wrzucić filmik, który troszeczkę ma zachęcić casualowych graczy, którzy odbili się od pojedynki albo nigdy nie grali w pojedynkę, bo słyszeli historię o tym, jaka ta gra jest trudna i niedostępna, i żeby trochę pokazać, że kurczę, mimo tego, że może nie grałeś w pojedynkę albo nawet nie lubiłeś pojedynki, to poe dwa jest czymś, e, czemu warto dać szansę i mam nadzieję, że mi się to uda. A tymczasem to w sumie wszystko, co chciałem powiedzieć. Wpadajcie na Twitch T V darthian Podłoga, na razie robię tam totalnie losowe rzeczy, po prostu zabijamy trochę czas do wyjścia poe dwa, ale kiedy tylko pojawi się poe dwa, no to szóstego grudnia możecie się myślę nawet spodziewać całonocnego streama z poe dwa, o ile moja energia po pracy mi na to pozwoli. E, I tymczasem to wszystko, co chciałem powiedzieć. Dawajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Trzymajcie się, darthian bez odbioru.